Siema, dzisiaj Widzew w 60 sekund, więc zaczynajmy. Za nami tydzień, o którym większość kibiców chciałaby jak najszybciej zapomnieć. W meczu z Koroną Kielce Widzew przegrał 3-1, a gra naszej drużyny była daleka od oczekiwań. Dużo chaosu, mało konkretów, brak charakteru i efekt był widoczny na tablicy wyników. Jedyną bramkę dla Widzewa zdobył Julian Shehu, ale to był krótki moment nadziei. Z pozytywów kibice pokazali piękną trzyczęściową oprawę, a Fornalczyk zagrał najlepsze spotkanie dotychczas. Korona była bardziej zdecydowana, skuteczniejsza i po prostu zasłużyła na zwycięstwo. Po meczu trener Igor Jovicevic nie szukał wymówek. Przyjął krytykę i jasno powiedział, że zespół grał słabo i trzeba natychmiast wyciągnąć wnioski. Pełną analizę tego spotkania znajdziecie w osobnym filmie na kanale. Zachęcam, bo tam rozkładamy ten mecz na czynniki pierwsze. Ale dzisiaj, w piątek o 18:00 gramy z Piastem Gliwice, prowadzony przez naszego byłego trenera Daniela Myśliwca. I choć Piast nadal jest w strefie spadkowej, to po zmianie trenera zdobył 7 punktów w trzech ostatnich meczach, więc zapowiada się trudne starcie. Liczymy na reakcję piłkarzy i to, co przygotuje trener Igor Jovicevic. A jeśli chcesz więcej takich szybkich podsumowań, zostaw suba i łapkę w górę. Dzięki za dziś, miłego i siema!